Cześć, witam, z tej strony Łukasz z Ares Games. Dzisiejszy trening poświęcimy na pracę na timerze strzeleckim. Jest to jeden z treningów, który można zrobić przy użyciu danego timera strzeleckiego. Czyli będzie to praca polegająca na ustawieniu timera strzeleckiego na okres 4 sekund, by móc zarządzić własnym czasem, zaprojektować sobie ruch bronią i oddać strzał. Czyli będzie wyglądało to w ten sposób. 4 sekundy to jest mniej więcej 121, 122, 123, 124. Czyli broń jest sprawdzona wcześniej. 121, 122, 123, 124. Czyli widzicie, tak muszę zarządzić tym czasem, tak muszę zaprojektować sobie każdy ruch, żeby na 124 padł strzał. Nie szybciej, może delikatniej później ten strzał paść. Ok. Jest dobrze. Możemy spokojnie sobie obniżyć do 3 sekund. 121, 122, 123. Ok, jest ok. <clears throat> Bardzo ważne jest, żeby przyrządy mechaniczne, muszka i szczerbinka były zgrane w celu. Również celownik optyczny, kropeczka, również była zgrana w celu. Fajnie jest, tak jak ja używam, mam naklejoną taką malutką kropeczkę o średnicy około 2 cm. To jest najlepsze rozwiązanie, minimalizować sobie cel. I spokojna praca, spokojne zgrywanie przyrządów celowniczych. To jest klucz do sukcesu. Dobra, ustawiam sobie teraz na 2 sekundy. Czyli 121, 122. To już zaczyna się trochę szybsza być praca. Ok. Ok, jeszcze raz. Troszkę za szybko, jeszcze raz. Ok. Ustawiamy sobie spokojnie 1,5 sekundy.
Ok. Czyli 121 i koniec. Ciężko połówkę zaprezentować. Znaczy w sumie łatwo, ale... Ok, jeszcze raz. Ok. Możemy sobie spokojnie jeszcze zejść sekundę 20. Pamiętamy, przyrządy mechaniczne zgrane w celu. Celownik optyczny, kropeczka również zgrana w celu. Jeżeli przestajemy zgrywać, cofamy o ten zakres, w którym nam pięknie wychodziło. Dobra, sekunda 20. <clears throat> Od razu sprawdzę, czy będą te 3 sekundy przygotowania. Będą, dobra. Jest to taki czas, ok. Działamy. Ok, jeszcze raz. Dobra, jeszcze możemy sobie zmienić. <clears throat> Jeszcze chciałem zauważyć jedno, inaczej to wygląda na strzelnicy, słuchajcie. Także możemy być subtelnie rozczarowani, będąc na strzelnicy. Że jednak te czasy będą nieco inaczej wyglądały. Zrobimy sobie sekunda 10. Ok. Sprawdzenie. Ok, 3 sekundy przygotowawcze są. Ok. Im krótszy czas do przygotowania, czyli słuchajcie, musi być szybki tutaj, szybki ruch i tu już spokojne wbicie. Czy może nie aż tak spokojne, ale takie wbicie, by móc przyrządy sobie zgrać, bądź w celowniku optycznym kropeczkę. Zawsze musimy mieć zgrane, ok? Strzelanie po lufie, dystans 0,3 metrów. Inaczej już musimy mieć przyrząd zgrane. Musi być, strzał musi paść tam, gdzie my chcemy. Ok. Ok. Jeszcze raz. Jeszcze raz możemy sobie zrobić. Dobra. Jeszcze sobie zmniejszymy ten czas. <clears throat> Idzie bardzo dobrze. Zrobimy sobie sekundę. Ok. Sprawdzę, czy jest 3 sekundy przygotowawcze. Jest, super. Dobra. Uwaga.
Jeszcze raz. I jeszcze raz. Nie, słuchajcie, nie wiem, czy jestem przed, w czasie, czy po. Jeszcze raz muszę, nie jestem w stanie usłyszeć. Ale chyba jestem nieco przed. Dobra, spróbujemy jeszcze mniej troszkę wziąć. Stawimy 95. Dobra. <clears throat> Okej. Nie, jeszcze raz, kurka. Walczymy do końca. Okej. Dobra. Wydaje mi się, że dla mnie 0,95 jest ok. Mogę zgrywać przyrządy celownicze. Dzięki, cześć.